Rubi, renomowany producent narzędzi dla glazurników, opracował dwie przecinarki T Z tysiąc osiemset i Slab Cutter. Pierwszą z nich przetniemy płytki o imponującej długości do jednego i ośmiu dziesiątych metra, drugą wielkoformatowe do trzech i czterech dziesiątych metra. Najpierw omówimy model T Z tysiąc osiemset. Można nim aplikować siłę łamania do tysiąca pięciuset kilogramów i ciąć płytki o długości do jednego i ośmiu dziesiątych metra i grubości do dwudziestu jeden milimetrów. Sprzęt ma wysoce wytrzymałą konstrukcję ramową z żeliwnymi wspornikami, sztywnymi prowadnicami, rozkładanymi blatami i podporami. Wózek porusza się na prowadnicach aluminiowych i ma trzy pary stalowych łożyskowanych kółek, które zapewniają liniowy ruch głowicy tnącej i precyzyjne łamanie. W modelu T Z tysiąc osiemset stosuje się noże tnące Rubi Plus o średnicy od ośmiu do dwudziestu dwóch milimetrów. Na jej wyposażeniu są noże osiem milimetrów i Extreme dwadzieścia dwa milimetry. Sprzęt ma dwupozycyjny mechanizm łamacza, który umożliwia pracę jedną ręką. Obsługuje się go łatwo ergonomiczną rękojeścią z miękkim uchwytem. Dokładną pracę umożliwiają demontowalne przedłużenia z podziałką milimetrową i calową oraz przymiar obrotowy z precyzyjnym mechanizmem szybkiego ustawiania najbardziej popularnych kątów. Jest też przymiar boczny z regulacją skosu dla kątów piętnaście stopni, trzydzieści stopni i czterdzieści pięć stopni. W pierwszym teście precyzyjnie i bardzo sprawnie przecięliśmy płytę gresową. W drugiej próbie dokładnie docięliśmy w karo grubą gresowaną płytę tarasową. W trzecim teście dokładnie i w ekspresowym tempie wycinaliśmy seryjnie paski z płyty gresowej o tych samych rozmiarach.
Druga przecinarka Rubi Slab Cutter umożliwia dokładne i łatwe docinanie gresowych płyt wielkoformatowych o maksymalnej długości trzy i dwie dziesiąte metra i grubości od trzech do dziesięciu milimetrów. Podstawowymi elementami Slab Cuttera są trzy prowadnice G trzy o długości stu dwunastu centymetrów, które łączy się w łatwy sposób. W prowadnicach zastosowano przyssawki umożliwiające dokładne i pewne mocowanie przecinarki na obrabianej płycie wielkoformatowej. Do zarysowywania płyty gresowej służy wózek z kółkiem tnącym Extreme o średnicy dwadzieścia dwa milimetry wyposażony w wygodną rękojeść. Funkcję łamaczy spełniają szczypce Slab i opcjonalny ścisk śrubowy Slab Breaker Plus. Szczypce służą do łamania płytek o grubości do sześciu milimetrów, zaś ścisk materiałów o grubości od sześciu do dziesięciu milimetrów. Slab Cuttera sprawdziliśmy podczas cięcia płyty gresowej z wykorzystaniem stołu roboczego Rubi. Materiał docięliśmy bardzo sprawnie i szybko, uzyskując wysoką dokładność łamania. Redakcyjne testy pokazały, że przecinarki Rubi T Z tysiąc osiemset i Slab Cutter to profesjonalne narzędzia, łatwe w obsłudze i umożliwiające sprawne oraz dokładne docinanie dużych płyt gresowych i wielkoformatowych.